Black Friday, Black Week, Black Weekend. Tyle tych blacków nawymyślali, że zwariować można. Przyszła moda z tak zwanego zachodu i już po prostu głupiejemy. A ja mam dla Ciebie inny Black Week, Black Weekend. I powiem więcej, i przedłużamy go do 15 grudnia. Nie będziemy tutaj rzucać jakimiś hasłami typu 5% promocji, 10% taniej, 15% i tym podobne. Jeżeli masz potrzebę większej powierzchni na przechowywanie, jeżeli masz za małą piwniczkę, za mały garaż, za małą komórkę i potrzebujesz dodatkowej przestrzeni, skorzystaj z usług UNIBOX24 Self Storage w Radomiu. Magazyny samoobsługowe do Twojej dyspozycji 3 metry kwadratowe, 6 metrów, 9 i 12. Takie mamy do wyboru. Zapraszam. Każdy, kto potrzebuje dodatkowej przestrzeni i chce skorzystać z tak zwanego Black Friday, Black Weekend i tym podobne, zadzwoń na wskazany numer telefonu i po prostu ze mną negocjuj. Zobaczysz, będziesz mile, mile zaskoczony, zaskoczona, jaki Black Weekend przygotowaliśmy w UNIBOX24. Zapraszam wszyscy, którzy zadzwonią i zarezerwują do 15 grudnia magazyn, komórkę, schowek, jak zwał, tak zwał, Self Storage UNIBOX24 w Radomiu, będą mieli super promocję. Zapraszam!